Ciąg dalszy niepowodzeń Ferrari, Fernando Alonso znów na podium i pech George'a Russella. Zapraszam Was na podsumowanie Grand Prix Australii. O Red Bullu krótko, Max Verstappen wygrywa, chociaż trochę walki zobaczyliśmy, wyprzedził go na starcie Russell, chwilę później Hamilton. Co prawda Max dość szybko sobie to odrobił, odbił miejsce, a jak już skoczył na pierwsze, to już z tego pierwszego miejsca nie spadał, odjechał bardzo szybciutko i mimo jednego błędu dojechał pierwszy, nic nowego. Zaś jeśli chodzi o Sergio Pereza, tutaj też po prostu dobry wyścig, jak na to, że startował z samego końca stawki, skończył na miejscu piątym. Dobry występ Red Bulla, jak zawsze w tym sezonie. Okej, formalności mamy za sobą, pogadaliśmy o Red Bullu. Teraz zanim przejdziemy do pozostałych zespołów i kierowców, chciałbym trochę wspomnieć o tym, co się podziało na torze, bo mieliśmy aż trzy czerwone flagi i tutaj trochę kontrowersji było. Moim zdaniem flagi były słuszne. Jak najbardziej nie chciałbym widzieć, żeby wyścig się kończył za safety carem. Czasami okej, nie ma innej możliwości, żeby zadecydować inaczej, ale musiał wjechać dźwig na tor, części było porzucanych naprawdę sporo, także moim zdaniem decyzja jak najbardziej słuszna. A jeśli zaś chodzi o wszystkie rzeczy okoliczne wokół tych decyzji, pierwsza sprawa, te decyzje muszą zapadać moim zdaniem tak natychmiast. Nie możemy dopuszczać do sytuacji, kiedy wjeżdża safety car, kierowcy zjeżdżają, zmieniają opony, tak jak w przypadku Russella i Sainza, po czym jest czerwona flaga i oni tak naprawdę tracą kilka pozycji na decyzji sędziów. Tak nie może być i albo ta decyzja powinna wchodzić od razu, albo wcale. Żeby po prostu wyniki nie były wypaczane. Sędziowie w wyścigu działają w taki sposób, aby nie wypaczać wyników wyścigu, dlatego też przywrócona została kolejność bolidów na trzeci restart, taka jaka była przy drugim restarcie, oczywiście z pominięciem tych, którzy się rozbili. Co prawda też nie było możliwości, aby sprawdzić, jaka była dokładnie kolejność, bo nie przekroczyli linii, chociaż to też trzeba ustandaryzować, bo długo te dywagacje trwały, także trzeba skracać te procesy, trzeba to jakoś skrócić, uprościć regulamin. Jakby z mojej perspektywy, czy też z moich znajomych, jak tak sobie rozmawiałem, no to mimo wszystko da się ogarnąć ten przebieg, jakby jesteśmy przyzwyczajeni do tego, że te decyzje zajmują dużo czasu. Aczkolwiek jak wchodzą nowe osoby do F jeden, oni później patrzą, patrzą czerwona flaga, wyścig zatrzymany, nie wiedzą, co się dzieje. Komentatorzy mówią, że może tak ich ustawią, może tak, czy przekroczyli linię, czy nie. Za dużo jest tych dywagacji. Te decyzje powinny być sprawniejsze. Wiadomo, to są takie sytuacje, kiedy trzeba sprawdzić, czy wszyscy przekroczyli linię, czy możemy ustalić kolejność, które trochę zajmą, ale no przygotowania do kolejnego restartu trwały bardzo długo i zdecydowanie szybciej mogliśmy otrzymać informacje, gdzie Fernando Alonso był już na samym starcie przekonany, znaczy na samym starcie od razu po wywieszeniu tej trzeciej czerwonej flagi, Fernando Alonso od razu wiedział już, ok, czyli wracamy do pozycji poprzednich, nie ma opcji, żeby było inaczej. I jak widać, miał rację. Szybko o Astonie, Fernando znowu trzeci, zawsze trzeci. Normalnie można byłoby sobie pomemować, że o, zawsze trzeci, ciągle trzeci, ale w przypadku Alonso sądzę, że to jest za każdym razem bardzo dobry wynik i nie ma na co narzekać. Zresztą widać to po samym Hiszpanie, który jest bardzo zadowolony ze swoich rezultatów. O dziwo, nawet pozytywnie wypowiadał się na temat walki z Lewisem Hamiltonem, w sensie walki, próby walki i Pochwalił go bardzo za postawę, że naprawdę pojechał świetny wyścig, świetnym tempem i po prostu nie był w stanie go wyprzedzić. Jeśli zaś chodzi o Strolla, po prostu bezbarwny wyścig, Stroll po prostu pojechał na tyle, ile pozwolił mu bolid i jego umiejętności. Kończył ten wyścig jako czwarty, także dobry rezultat Kanadyjczyka. Tyle. Nie ma co o nim mówić więcej. No i jeszcze Mercedes. Tutaj mamy trochę więcej do omówienia, bo Mercedes wykonał naprawdę świetną robotę. Udało się im bardzo dobrze przygotować bolid na ten wyścig, bo tak jak mówili, nie wprowadzili żadnych poprawek, a w kwalifikacjach drugie i trzecie miejsce. Wow. George Russell po raz trzeci wygrywa z Lewisem Hamiltonem w kwalifikacjach. O Lewisie nie mam za bardzo co wspominać. Po prostu pojechał świetny wyścig, jechał sobie sam na tym drugim miejscu po tym, jak Max go wyprzedził po restarcie. Jedyne co, to faktycznie strategia dla George'a była bardzo dobra, bo spitowali go na safety carze, no zanim oczywiście wiedzieli, że jest czerwona flaga, żeby miał lepszą strategię, mógł dojechać do końca i zyskać te parę sekund na tym safety carze, żeby miał szansę wygrać wyścig. Gorsze dla samego Hamiltona, bo ten przez to miał za sobą szybkiego Maxa bez D R S-u od Russella z przodu. No ale trudno, Mercedes postąpił słusznie i bardzo zespołowo w kontekście najlepszych interesów zespołu. Lewis dojechał swoim tempem na tyle wysoko, na ile był w stanie. Drugie miejsce sądzę, że braliby w ciemno przed rozpoczęciem weekendu. Zaś jeśli chodzi o Russella, tutaj trochę szkoda, bolid się zapalił, więc wyścig pechowy dla George'a Russella, mimo że cały weekend prezentował się naprawdę świetnie, świetne kwalifikacje, świetny start wyścigu, George Russell, klasa, oby tak dalej. Ach i Ferrari, Ferrari, Ferrari. Tutaj <laughs> mamy już znacznie gorszą sytuację, jeśli chodzi o zespół z Maranello. Po pierwsze, Charles Leclerc przejechał w tym wyścigu znacznie mniej okrążeń niż safety car. I moim zdaniem zrobił to na własne życzenie. Tutaj widziałem, że opinie są podzielone. Moim zdaniem Leclerc wepchnął się troszeczkę zbyt optymistycznie. Miał jeszcze trochę miejsca z lewej, Stroll tego miejsca nie miał. Wjechał bardzo mocno do przodu, bardzo szybko chciał tą pozycję zdobyć. No i skończył na żwirze. Także tutaj sytuacja akurat moim zdaniem błąd Leclerca. Powinien trochę bardziej pokornie podejść do tego zakrętu i walki ze Strollem. Prędzej czy później pewnie by go wyprzedził, bo mimo że Aston jest trochę szybszy od Ferrari, to patrząc na to, jak Stroll wykorzystuje możliwości bolidu, a jak Leclerc wykorzystuje możliwości bolidu, to uważam, że byłby w stanie go wyprzedzić. Ale spokojnie, spokojnie, Carlos Sainz stwierdził, że on też chce być jak Leclerc i też musi zrobić jakąś głupotę w trakcie wyścigu. Przy trzecim restarcie po prostu, tak jak widzicie na obrazku za mną, zahaczył koło Fernando Alonso i go obrócił, po czym jeszcze był zdziwiony, że otrzymał karę. No nie wiem, jak w ten sposób wjeżdżasz w kierowcę przed tobą, no ciężko nazwać to racing incident, bo no było to dość nieodpowiedzialne. Fakt faktem, kara pięciu sekund to jest kara najmniejszego możliwego wymiaru, więc zrozumiałym jest, że dostał akurat taką karę. To i tak jest bardzo łagodna kara, wszystko w porządku. Szkoda tylko, że ta kara pięciu sekund na koniec wyścigu znaczyła o wiele za dużo. Tutaj z mojej perspektywy ciekawym rozwiązaniem mogłoby być wprowadzenie na przykład trochę jeszcze niższej kary, która mogłaby być właśnie stosowana w takich sytuacjach, jak mamy restart na dosłownie okrążenie czy dwa przed końcem wyścigu, po prostu żeby ta kara nie była aż tak dotkliwa, bo Sainz na skutek tej kary stracił bodajże osiem pozycji jeśli dobrze liczę. I to jest mega dużo. To jest naprawdę mega dużo, bo Sainz spadł za zdublowanego jeszcze parę okrążeń przed Bottasa. Także słabo to wyszło. Ale jeśli chodzi o zasadność kary, tutaj nie ma co mówić. Kara była jak najbardziej zasadna. Obaj kierowcy Ferrari są sami sobie winni w ten weekend. Tym razem to nie Ferrari sklauniło, a ich kierowcy. Ale tak, żeby nie było, że tutaj jadę po Sainzu czy coś. Sainz naprawdę świetny weekend, bardzo dobre tempo, lepsze od Leclerca, no ale jak widać nie dowiózł tego do końca. A to też jest ważne, trzeba umieć w Formule jeden dowieść. No do tego jeszcze możemy sobie dołożyć Alpine, które też miało całkiem dobry weekend. W sensie Ocon trochę słabiej, nie poszły mu kwalifikacje, Gasly tutaj wyrastał, no naprawdę bardzo dobry występ, świetnie jechał, bardzo dobra strategia też. No super, naprawdę, Gasly tutaj w topce, on tam bodajże koło piątego miejsca się kręcił przez większość wyścigu. Super. I zrobił dokładnie to samo co Sainz, czyli pod koniec wyścigu odwalił totalną manianę. Przez tą całą, przez to, co się wydarzyło między Sainzem a Alonso tuż przed Gaslym, no to Gasly zaspał, musiał zblokować koła, wyjechał poza tor, po czym włączając się na tor, jeszcze zamknął drzwi Oconowi, który nie był w stanie przejechać. Dosłownie zamknął mu drzwi, nie spojrzał w lusterka. Tutaj akurat moim zdaniem słaba decyzja sędziów, bo rozbili się obaj kierowcy Alpine z winy, jasnej winy Pierre'a Gasly'ego. Pewnie wywarty został pewien nacisk na Ocona, który miał wziąć winę na siebie, żeby po prostu Pierre nie został ukarany, bo jakby Pierre został ukarany i dostałby kolejne punkty karne, to musiałby w następnym wyścigu sobie odpocząć, do Baku by nie pojechał, a Alpine na pewno zależy na tym, żeby Gasly jechał cały czas. Także Gasly, bardzo dobry wyścig, ale szkoda, że zabrał wszystkie punkty zespołowi, bo to bardzo mocno odbiło się na tabeli generalnej, o której powiemy sobie jeszcze na koniec. A zanim koniec, to wyrazy współczucia dla Alexa Albona, który pojechał świetne kwalifikacje, ósme miejsce w Williamsie, do tego bardzo dobre tempo wyścigowe na początku, aż do czasu, kiedy nie przestrzelił zakrętu i się nie rozbił. Mega szkoda, bo w zeszłym sezonie Alex Albon również pojechał bardzo dobry wyścig w Australii i teraz zapowiadało się na jeszcze lepszy występ. No ale niestety nie udało się. No i tak, jeszcze w kontekście wyś- samego wyścigu i wyników Yuki Tsunoda trzy do zera ładuje po prostu Nicka de Vries niesamowicie. Yuki Tsunoda totalnie się odmienił względem zeszłego sezonu, jeździ bardzo dobrze, dowiózł punkty w tym, tym razem, dziesiąte miejsce Yukiego. Nick de Vries znowu nie dowiózł, słabe tempo, Logan Sargeant też znacznie gorzej. Jeśli chodzi o debiutantów, Piastri. Piastri dowiózł, Piastri u siebie naprawdę miał ciężki wyścig, ale jechał bardzo dobrze, trochę słabiej niż Lando, ale ze wszystkich trzech debiutantów w tym wyścigu zdecydowanie najlepiej poradzi sobie Piastri. A no jeszcze przez to, że tak mało kierowców kończyło wyścig, Nico Hülkenberg siódme miejsce. Haas zaczyna naprawdę sobie radzić, nie mają jakichś problemów technicznych, czy też operacyjnych, jakie często miewali. Znaczy nie mają ich od dwóch wyścigów, gdzie jakby wszystko jest ok ze strategią, z kierowcami. Ok, Magnussen walnął w bandę.
Ale dowieźli punkty i to całkiem wysokie, siódme miejsce, naprawdę ładnie. Także czyżby Haas zaczął się odmieniać, czy zacznie wreszcie zdobywać regularnie punkty, a nie tak jak to było wcześniej chociażby z Magnussenem i Grosjeanem, którzy lubili się dość często rozbijać, albo też jak w ostatnich latach, gdzie nawet jak Haas był w stanie powalczyć, to się okazywało, że bolid nie dowoził, tutaj opony się za szybko zużywały. Może będzie to znowu trochę jaśniejszy okres dla Haasa. No i stwierdziłem, że omówimy sobie troszeczkę generalkę, dlatego że przez to, co się zadziało, przez to, że ukończyło wyścig tylko dwunastu kierowców, to tabela się nam trochę powywracała. I na przykład Oscar Piastri jest w tabeli przed Pierrem Gaslym. Po jednym dobrym wyścigu tak naprawdę, także wygląda to dość zabawnie. Zaś Lando Norris znalazł się przed Charlesem Leclerciem i to nie tylko Lando Norris. Nico Hülkenberg w tym sezonie zgromadził więcej punktów niż Charles Leclerc. No i jeszcze tak na koniec, jak to zazwyczaj ostatni, oprócz, pomijając Carlosa Sainza, w sumie byłby ostatni z, z tych, co dojechali, Valtteri Bottas, który w kolejnym wyścigu z rzędu jest słabszy od swojego zespołowego kolegi. Samo Valtteri w pierwszym wyścigu zdobył punkty i tylko te punkty trzymają go nad Chińczykiem, także zobaczymy, co będzie dalej, ale tutaj też duży plus dla Guanyu, że naprawdę dowozi i mega się cieszę, bo już w zeszłym sezonie pokazywał się fajnie, ale miał na tyle dużo awarii bolidu, że nie mógł dobrze się zaprezentować. Teraz idzie to znacznie lepiej. Dzięki Wam za uwagę i przepraszam, że tak długo musieliście czekać na materiał. Czasem tak, czasem tak się zdarza, był to bardzo napięty tydzień dla mnie. Ale jeżeli obejrzeliście, mega mi miło z tego powodu, a za godzinkę wlatuje materiał z MotoGP z podsumowania Grand Prix Argentyny. Także do zobaczenia, cześć!